Anchorage, Alaska. Mróz przeszywa powietrze, a amerykańska baza wojskowa Elmendorf-Richardson stała się epicentrum globalnych wydarzeń. Dwóch tytanów geopolityki, Władimir Putin i Donald Trump, staje naprzeciw siebie. Ich spotkanie, otoczone tajemnicą i militarną symboliką, wzbudziło kontrowersje. Czy to, co wydarzyło się na lodowej pustyni, było przełomowym momentem? Czy szczyt okazał się zdradą dla jednych, a dla innych triumfem? Emocje sięgają zenitu. Czujemy, jak serce zamiera na myśl o konsekwencjach. Co działo się za zamkniętymi drzwiami? Jak to wpłynie na przyszłość? Przygotujcie się na analizę kulis konfrontacji mocarstw. Do strategicznie położonego Anchorage przybyły samoloty zwiastujące epokowe wydarzenia. O 10:20 wylądował Air Force One, symbol potęgi USA. Z jego pokładu zszedł Donald Trump. Zaledwie 32 minuty później, o 10:54, na tym samym pasie pojawił się wojskowy Ił-76. Z jego wnętrza wyjechała opancerzona limuzyna Aurus, wioząca Władimira Putina. Czy ich lądowania dzieliły minuty? Czy to była psychologiczna walka, zanim rozmowy się zaczęły? Pytania stają się palące. Jaki był cel taktycznego zgrania? Spotkanie, planowane na 6-7 godzin, nagle skróciło się do 2 godzin i 45 minut, 165 minut. Tyle czasu na najważniejsze rozmowy dekady. Co skróciło ten czas? Czy zabrakło tematów? Czy kluczowe decyzje zapadły ekspresowo, daleko od publiczności, zwiastując coś ukrytego? Pierwotnie planowano format 5 na 5 osób, ale bez podania przyczyn zmieniono go na 3 na 3. Po stronie rosyjskiej byli Putin, Siergiej Ławrow i Jurij Uszakow. Stronę amerykańską reprezentowali Trump, Marco Rubio i Steven Witkoff. Nagła zmiana formatu budzi uzasadnione podejrzenia. Co chciano ukryć? Kto podjął tę decyzję? Dlaczego? Czy trzyosobowy skład ułatwia tajne porozumienia mogące wstrząsnąć globalnym ładem? Tuż po wylądowaniu, w symbolicznym geście, Putin złożył kwiaty na cmentarzu żołnierzy radzieckich na amerykańskiej ziemi. Spotkanie otaczała wyraźna symbolika militarna USA. Czerwony dywan, rozłożony przed Air Force One, precyzyjnie przeniesiono, by powitać Putina. Czy to był hołd dla lidera Rosji, czy psychologiczna gra o terytorium? Dywan otaczały myśliwce F-22, cisi świadkowie spektaklu. Nad lotniskiem z hukiem przeleciał strategiczny bombowiec B-2, najdroższy seryjny samolot w historii lotnictwa, tajemniczy. Towarzyszyły mu supernowoczesne myśliwce F-35. To był jawny pokaz siły militarnej USA. Czy to pokaz dla Putina, by przypomnieć mu o potędze USA? Czy to sygnał dla świata w dobie konfliktów? Jak interpretować ten imponujący spektakl?
Chwila napięcia wisiała w powietrzu. Obaj przywódcy wyszli niemal jednocześnie, budując atmosferę spekulacji. Donald Trump z pewnością siebie pierwszy wyciągnął rękę do Putina i poklepał go po plecach. Trump w rzadkim geście trzykrotnie oklaskiwał, zanim Putin podszedł. Rosyjska propaganda błyskawicznie ogłosiła to dowodem triumfalnego przyjęcia prezydenta. Czy to prawda? A może Trump klaskał na widok własnego bombowca B-2, subtelnie pokazując siłę Ameryki, kiedy Rosjanie myśleli, że to hołd? To byłby sprytny ruch psychologiczny, który umknął uwadze wielu. Putin udawał, że nie słyszy pytań dziennikarzy, podczas gdy Trump zachęcał ich do interakcji. Czy to świadoma gra na protokole? Pokaz dominacji? Następnie wydarzyło się odstępstwo od norm dyplomatycznych. Putin wsiadł do samochodu Trumpa, mimo iż jego Aurus stał na miejscu. Rozmawiali bez tłumacza, w cztery oczy, w limuzynie. Putin uśmiechał się z okna auta Trumpa. Uśmiech stał się symbolem. Czego? Triumfu? Pewności siebie, osiągniętych celów? Zażyłości, która powinna niepokoić sojuszników? Czy za tymi gestami kryje się coś więcej niż protokół? Władimir Zełenski, prezydent kraju na granicy z Rosją, wygłosił orędzie tuż przed szczytem. Wzywał USA do zajęcia silnej pozycji, podkreślając, Rosjanie liczą się z amerykańską siłą, właśnie z siłą. To był rozpaczliwy apel. Prezydent regionu północnego Przyczarnomorza nie został zaproszony. Komentatorzy nazwali spotkanie nic burgerem. Czy tak powinny wyglądać kluczowe negocjacje o losach państw? Czy ktoś usłyszał jego krzyk o pomoc? Czy jego kraj zignorowano? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Pomoże to dostosować przyszłe materiały. Wasz głos ma znaczenie. Te wydarzenia mają kolosalne konsekwencje dla globalnego ładu i bezpieczeństwa. Krótki czas szczytu może być sygnałem braku realnych postępów albo dowodem na szybkie, tajne ustalenia bez świadków w pośpiechu, by coś ukryć. Brak konkretnych porozumień, jeśli tak było, może prowadzić do stagnacji w rozwiązywaniu konfliktu, a nawet do eskalacji. Zwłaszcza w regionie północnego Przyczarnomorza, który cierpi najbardziej. Brak jasnych zobowiązań w zakończenia działań wojennych może ośmielić Rosję do kontynuowania ofensywy, zmniejszyć presję na zawieszenie broni. Czy to był cel Kremla? Czy to świadome działanie na korzyść Rosji, by osłabić pozycję przeciwników? Demonstracja siły USA na Alasce, choć imponująca, może zostać odebrana jako prowokacja, która zaostrzy napięcia.
Jak to wpłynie na eskalację globalnych konfliktów? Co z konsekwencjami ekonomicznymi, które dotkną nas wszystkich? Niewiele wskazuje na szybkie zniesienie sankcji wobec Rosji, co oznacza kontynuację niestabilności gospodarczej na świecie. Jak to odbije się na globalnej ekonomii? Czy poczujecie to w waszych portfelach? Czy będziecie płacić więcej za podstawowe produkty, gaz, jedzenie, a konsekwencje społeczne? Dla obywateli kraju na granicy z Rosją brak konkretnych postępów to gorzkie rozczarowanie, poczucie pominięcia i zdrady. To cios dla morale, który może wzmóc antyamerykańskie nastroje w tym regionie. Czy Ameryka ich zawiodła w kluczowym momencie, pozostawiając na pastwę losu? Czy pozostawiła samych sobie w obliczu zagrożenia? Co o tym myślicie? Wasze zdanie jest kluczowe. Pomóżcie zrozumieć tę sytuację. Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza szczera opinia. Zza kulis dochodzą niepokojące informacje. Zmiana formatu spotkania z 5 na 5 na 3 na 3 to intrygujący szczegół. Czy to świadczy o braku chęci do szerszego porozumienia? Czy może to celowe ograniczenie kręgu uczestników, by ułatwić poufne, niewygodne rozmowy? Ta niewyjaśniona zmiana rodzi lawinę pytań, na które wciąż nie znamy odpowiedzi. Co działo się w Anchorage, gdy kamery były wyłączone? Następnie odstępstwo od norm dyplomatycznych. Donald Trump zaprasza Putina do swojego auta. To niezwykły krok, wykraczający poza wszelkie normy. Trumpa odradzano od podobnego gestu wobec Kim Jong-una w 2018 roku w Singapurze. Dlaczego więc teraz, wobec napiętych stosunków, zdecydował się na tak ryzykowny ruch? Czy to symbolizuje specjalne zaufanie, osobistą nić porozumienia między nimi? Czy to chęć zademonstrowania bliskości, ignorując globalne napięcia i oburzenie sojuszników? Putin uśmiechający się z okna auta Trumpa. Obraz, który obiegł świat, stając się memem. Dla Kremla to symbol triumfu, dowód zadowolenia Putina z przebiegu wydarzeń. To wzmacnia obraz Rosji jako zwycięzcy, który zmusił Amerykę do dialogu na swoich warunkach. Rosyjskie media, w tym Maria Zacharowa, rzeczniczka rosyjskiego MSZ, nie kryły triumfalizmu. Stwierdziła, zachodnie media są w stanie obłędu. Przez 3 lata opowiadały o izolacji Rosji, a dziś zobaczyły czerwony dywan, którym witano rosyjskiego prezydenta w USA. Czy to prawdziwa ocena kondycji zachodnich mediów? Czy to tylko cyniczna technika propagandowa, by zdyskredytować krytyków i wzmocnić narrację o złamaniu kłamstwa Zachodu i wielkości Rosji na arenie międzynarodowej? Czy to tylko manipulacja?
Oficjalnie po spotkaniu Władimir Putin oznajmił: nasze rozmowy przebiegły w konstruktywnej i wzajemnie szanującej się atmosferze, były bardzo wyczerpujące i pożyteczne. Donald Trump wtórował mu: dziękuję, panie prezydencie. Mieliśmy bardzo produktywne spotkanie. Doszliśmy do porozumienia w wielu punktach. Obaj przywódcy zgodnie potwierdzili pozytywny ton rozmów, prezentując jednolity front światu. Czy to fasada, teatr dla publiczności, mający ukryć prawdziwy stan rzeczy? Alternatywne wersje zdarzeń mówią o nicburgerze, czyli braku konkretnych rezultatów, pomimo szumu medialnego i oczekiwań. To określenie pochodzące od ukraińskiego źródła bliskiego prezydentowi Zełenskiemu. Sugeruje to, że szczyt był tylko pustym gestem, bez realnego przełożenia na przyszłość i wiążących ustaleń. Czy to możliwe, że to spotkanie było tylko dymem, który miał odwrócić uwagę od czegoś znacznie większego? Od czegoś, co dopiero się ujawni? Warto zwrócić uwagę na paradoks, który ujawnił hipokryzję. Dziennikarze rosyjscy, mimo triumfalnej narracji Kremla, byli zakwaterowani w spartańskich warunkach. Trafili do szpitala covidowego na arenie hokejowej. Narzekali na brak łączności, rosyjskich kart SIM i blokadę WhatsApp i Telegram. To jawny kontrast. Kontrast między triumfem Putina a nieludzkimi warunkami dla jego mediów. Czy to hipokryzja Kremla? Czy to świadczy o tym, że Kreml dba o swój wizerunek, ale nie o swoich ludzi, nawet tych, którzy są jego narzędziem propagandy? To potężny element, ujawnia naturę reżimu. Jakie były rzeczywiste motywy uczestników? Dla Putina celem było przełamanie izolacji Rosji. Chciał wykazać, że USA są zmuszone do dialogu na najwyższym szczeblu. Czerwony dywan i spotkanie na bazie wojskowej to dla niego niezbity dowód, triumf dyplomatyczny. Potwierdzenie statusu Rosji jako mocarstwa, pokazanie jej jako równorzędnego partnera w globalnej grze. Ale też osłabienie jedności Zachodu. Porozumienie z Trumpem mogłoby podważyć wsparcie dla kraju na granicy z Rosją i jego sojuszników europejskich, siejąc podziały. Czy to się udało? Czy Zachód został podzielony i osłabiony? Donald Trump z kolei dążył do budowania wizerunku osoby, która potrafi rozwiązywać trudne konflikty. Wierzył w America First, stawiając interesy własnego kraju na pierwszym miejscu. Chciał osiągnąć porozumienie korzystne dla USA, niezależnie od sojuszników. Pokaz siły militarnej na Alasce z imponującymi bombowcami miał podkreślić, kto tu jest gospodarzem. Czy to była gra na rzecz USA, Rosji czy obu? Prezydent kraju na granicy z Rosją, Władimir Zełenski, próbował wzmocnić pozycję państwa, wciągnąć je w negocjacje.
Nie chciał, by jego kraj był pominięty w decyzjach dotyczących przyszłości. Apelował do USA o twardą postawę. Podkreślał, że Rosja rozumie tylko język siły. Czy jego desperacki apel został zignorowany? Czy został zdradzony przez zachodnich partnerów? Jak interpretujecie tajne motywy? Co działo się za zamkniętymi drzwiami? Podzielcie się przemyśleniami w komentarzach. Podpiszcie się, aby otrzymywać najuczciwsze analizy bez cenzury. To wasza tarcza przed fejkami i propagandą, wasz dostęp do prawdy. Aby zrozumieć wagę szczytu, musimy spojrzeć wstecz na historię dyplomacji. Szczyt w Reykjaviku w 1970 roku, gdzie Ronald Reagan spotkał się z Michaiłem Gorbaczowem, był historycznym przykładem spotkania USA i Związku Radzieckiego bez wstępnych warunków. Dawał nadzieję na przełom w stosunkach globalnych. Czy szczyt w Anchorage był jego echem, a może tylko bladym cieniem dawnych potęg, pozbawionym realnej treści? Czy obecne spotkanie charakteryzowało się podobnym brakiem konkretów, ukrywającym prawdziwe, mroczne intencje? Przypomnijmy słowa prezydenta George'a W. Busha po pierwszym spotkaniu z Putinem. Powiedział, że zobaczył jego duszę. To stwierdzenie okazało się dramatycznie naiwne. Scena, w której Donald Trump patrzył Putinowi w oczy, nawiązuje do tego incydentu. Buduje napięcie i dramat, podsycając pytania. Czy Trump widział więcej, czy też uległ temu samemu złudzeniu, co jego poprzednik? Czy dusza Putina była bardziej przejrzysta, czy pozorowała transparentność, by ukryć prawdziwą intencję? Czy to było tylko pozorne zaglądanie, mające odwrócić uwagę od czegoś istotnego? Fundamentalne wydarzenia, które doprowadziły do konfliktu, rzucają długi cień na relacje międzynarodowe. Aneksja Krymu i wojna w Donbasie w 2014 roku doprowadziły do międzynarodowej izolacji Rosji. Nadały tragiczny kontekst apelom prezydenta kraju na granicy z Rosją o zdecydowane wsparcie Zachodu, by powstrzymać agresora. Czy świat o tym zapomniał w obliczu nowych dyplomatycznych gierek? Czy historia nie uczy nas niczego, powtarzając błędy? Ostatnie działania Rosji rzucają ponure światło na sytuację, ukazując prawdziwe oblicze reżimu. Blokada połączeń głosowych i wideo w komunikatorach WhatsApp i Telegram w Rosji, wprowadzona przez Roskomnadzor tuż przed szczytem, utrudniła pracę rosyjskim dziennikarzom, odcinając ich od świata, od możliwości przekazywania niezależnych informacji. To pokazuje bezwzględną wewnętrzną politykę informacyjną Rosji. Czy to przypadek, czy celowe utrudnianie swobodnego przepływu informacji w kluczowym momencie, by kontrolować narrację? Czy to próba kontroli narracji i tłumienia niezależnych głosów, które mogłyby zaszkodzić wizerunkowi?
Prezydent kraju na granicy z Rosją, Władimir Zełenski, wielokrotnie wyrażał nadzieję na udział jego państwa w kolejnych spotkaniach wysokiego szczebla, które miałyby zadecydować o jego losach. Apelował o to na arenie międzynarodowej z desperacją. Czy jego głos został usłyszany? Czy jego prośby zostały spełnione? Czy został pozostawiony sam sobie? Ten szczyt wpisuje się w szerszy trend nasilających się geopolitycznych napięć między mocarstwami. Rywalizacja między USA a Rosją o wpływy globalne. Region północnego Przyczarnomorza stał się polem bitwy w tej globalnej grze, pionkiem na szachownicy potęg, bez wpływu na własny los. Toczy się zacięta wojna informacyjna. Walka o narrację, walka o interpretację wydarzeń, widoczna w reakcjach propagandystów po obu stronach, którzy prześcigają się w fałszowaniu prawdy, by zmanipulować opinię publiczną. Kto ostatecznie wygra tę wojnę o umysły i serca ludzi, kształtując przyszłość? Jeśli to przypomina wam o czymś z historii, o podobnych momentach, podzielcie się tym w komentarzach. Wasze spostrzeżenia są dla nas bezcenne, pomagają widzieć pełniejszy obraz. Co czeka nas dalej po szczycie pełnym niedomówień i sprzecznych sygnałów? Najgorszy scenariusz: brak realnego postępu, powrót do status quo. Rosja czuje się ośmielona brakiem działań i kontynuuje eskalację konfliktu bez konsekwencji. Kraj na granicy z Rosją pozostaje osamotniony, zdany na łaskę losu, bez silnych sojuszników. Najlepszy scenariusz: szczyt to pierwszy, nieśmiały krok do dalszych, konkretnych rozmów, które doprowadzą do trwałego zawieszenia broni i rozwiązania konfliktu, przynosząc długo oczekiwany pokój i stabilność. Prawdopodobny scenariusz: symboliczne spotkanie bez przełomowych decyzji. Obie strony zadowolone z faktu dialogu, ale bez konkretnych, wiążących ustaleń. Napięcia utrzymują się, konflikt trwa, a nadzieje na szybkie rozwiązanie topnieją jak śnieg, pozostawiając rozczarowanie. Czy jest inny, nieoczekiwany scenariusz, który może wstrząsnąć światem? Trump ujawnia tajne porozumienia lub niespodziewane ustępstwa wobec Rosji, szokując sojuszników i wywracając stolik międzynarodowych relacji? Kto w tej grze o najwyższą stawkę naprawdę wygrywa, a kto ponosi największą klęskę? Putin, który odzyskuje prestiż, łamie izolację, umacnia wizerunek silnego lidera, a jego dziennikarze i propagandyści ogłosili totalny triumf, świętując zwycięstwo? Czy to on jest prawdziwym zwycięzcą, a reszta świata jest tylko widownią? Czy może Trump, który pokazuje się jako lider zdolny do rozmów nawet z przeciwnikami, spełnia obietnicę dialogu, niezależnie od krytyki, grając na własnych zasadach?
Kto natomiast przegrywa w tej skomplikowanej grze? Bez wątpienia region północnego Przyczarnomorza. Poczucie pominięcia i rozczarowania brakiem udziału w kluczowych rozmowach. Spotkanie bez ich obecności, określane jako nic burger, to gorzka pigułka do przełknięcia. Zachodni sojusznicy kraju na granicy z Rosją również ponoszą straty. Brak jasnego, spójnego stanowiska USA może podważyć ich wysiłki na rzecz wspierania Kijowa i utrzymywania jedności, rozbijając wspólny front i osłabiając Zachód. Co przyniesie przyszłość dla tego regionu i świata, który z uwagą śledzi te dramatyczne wydarzenia? Czy ta historia zakończy się happy endem, czy kolejnym rozczarowaniem i eskalacją? Opowiedzcie, skąd nas oglądacie i czego spodziewacie się w dalszych wydarzeniach. Wasze prognozy i obawy są dla nas cenną wskazówką, pomagającą zrozumieć szerszy kontekst. Jeden najważniejszy wniosek. Polityka to nie tylko oficjalne komunikaty, ale gra pełna symboli, gestów i niewypowiedzianych słów, które mają ukryte znaczenie. Czy umiecie je rozszyfrować, by dotrzeć do prawdy? Podpiszcie się na nasz kanał. Jesteśmy najuczciwszym, nieproplaczonym wydaniem, które dzieli się faktami i mówi prawdę, ponieważ nie bierze pieniędzy od propagandzistów za swoją pracę. My istniejemy tylko za sprawą waszych wyświetleń i waszego wsparcia, dlatego każda wasza interakcja jest dla nas bezcenna. Nie przegapcie żadnych aktualizacji. Naciśnijcie dzwoneczek i zostawcie swoje cenne opinie poniżej. Wasza aktywność buduje naszą siłę.